Wydaje nam się, że umycie psa to prosta sprawa. Zmoczyć, namydlić i spłukać. Dlaczego więc twój pupil chowa się na widok łazienki, a dwa dni po kąpieli zaczyna się drapać i śmierdzi mokrym psem jeszcze bardziej? Prawda jest taka, że nasze ludzkie nawyki pod prysznicem to dla fizjologii zwierzęcia prawdziwa katastrofa. W tym filmie omówimy fatalne błędy domowej pielęgnacji, które popełniasz regularnie, myląc je z troską. Zacznijmy od głównego mitu. Wilki w lesie się nie myją, więc mój pies tego nie potrzebuje. To niebezpieczna iluzja, która kosztuje zwierzę zdrowie skóry. W przeciwieństwie do kotów, których język działa jak szczotka, mechanicznie usuwając brud, pies nie potrafi oczyścić się sam. Gdy pies się wylizuje, nie usuwa brudu z ciała, a jedynie przenosi go do swojego żołądka. Jednak główny problem tkwi w fizjologii. Skóra psa nieustannie wytwarza sebum, ochronną warstwę tłuszczu. W dzikiej przyrodzie chroni ona przed zimnem i wilgocią, odnawiając się podczas ocierania o trawę czy śnieg. Ale w warunkach miejskich ten tłuszcz zamienia się w pułapkę. Działa jak lep, trwale wiążąc ze sobą spaliny, domowy kurz, sadzę i środki chemiczne. Z czasem warstwa ta utlenia się, zatyka pory i staje się idealnym kurortem dla bakterii i grzybów. Ten nieprzyjemny zapach psa, który wielu uważa za naturalny, to w rzeczywistości woń zjełczałego, starego tłuszczu i produktów rozpadu. Dlatego kąpiel w dwudziestym pierwszym wieku to nie estetyczna fanaberia, lecz jedyny sposób na zmycie z psa toksycznego pancerza, z którym jego natura nie jest w stanie sobie poradzić. Spójrzcie na łapy swojego psa w sekundzie, gdy dotykają białej emalii. Pazury desperacko drapią powierzchnię, nogi rozjeżdżają się na boki jak u sarny na lodzie, a ciało jest napięte do granic możliwości. Wielu właścicieli błędnie bierze to za niechęć do zabiegów higienicznych, myśląc, że zwierzak po prostu nienawidzi wody. Ale źródło tej paniki nie tkwi w słuchawce prysznicowej, lecz pod nogami. Dla psa gładkie, mokre dno wanny to absolutny odpowiednik lodowiska. Jego pazury, stworzone przez naturę do przyczepności na ziemi czy asfalcie, na akrylu lub żeliwie, stają się bezużyteczne i działają jak łyżwy. W momencie, gdy pies traci punkt oparcia, jego błędnik bije na alarm, uruchamiając pierwotny, niekontrolowany lęk przed upadkiem.
To nie kaprys ani złe wychowanie. To potężny instynkt samozachowawczy. Zwierzę czuje się bezbronne i odsłonięte, a w tym stanie poziom kortyzolu wystrzeliwuje w górę. Dopóki pies balansuje na krawędzi upadku, żadne namowy i smakołyki nie zadziałają, ponieważ jego mózg zajęty jest jedynym zadaniem – utrzymaniem równowagi. Rozwiązanie tego fundamentalnego problemu kosztuje grosze, ale zmienia psychikę procesu błyskawicznie. Zwykła mata gumowa na przyssawki lub nawet ręcznik rzucony na dno zapewniają niezbędną przyczepność. Gdy tylko pazury znajdą opór, a łapy przestaną się ślizgać, do mózgu trafia sygnał. Stoję pewnie, jestem bezpieczny? Zobaczycie, jak napięcie mięśniowe puszcza, a pies oddycha z ulgą. Okazuje się, że nie bał się mycia, bał się upadku, a przywracając mu grunt pod nogami, eliminujecie dziewięćdziesiąt procent stresu z całego zabiegu. Przyznajcie się, robicie właśnie tak. Otwieracie butelkę i hojnie lejecie gęstą, pachnącą ciecz prosto na kłąb lub grzbiet psa, a potem zaczynacie aktywnie wcierać. Wydaje nam się, że im grubsza warstwa i więcej piany, tym czystszy będzie zwierzak. Ale w świecie groomingu to rażący błąd. Większość dobrych szamponów dla psów to silne koncentraty, stworzone do rozcieńczania wodą w proporcji od jeden do pięciu do jeden do dwudziestu. Gdy nierozcieńczony składnik trafia na delikatną skórę, następuje punktowe uderzenie chemiczne. W miejscu kontaktu agresywne substancje myjące momentalnie rozpuszczają całą ochronną warstwę tłuszczową, dosłownie wypalając naskórek do stanu pergaminu. Ale główny problem nawet nie w tym, lecz w fakcie, że fizycznie niemożliwe jest wypłukanie takiego koncentratu z gęstego podszerstka. Gęsta kropla przykleja się do nasady włosów i ile byście nie lali wody z prysznica, niewidzialny mikrofilm z zasady pozostaje na skórze. Skutki widzicie po kilku dniach. Pies zaczyna się wściekle drapać, pojawia się obfity łupież lub czerwone, podrażnione plamy właśnie wzdłuż kręgosłupa. Tam, gdzie nałożyliście środek. Właściciele często biegną do weterynarza, zmieniają karmę i leczą alergię pokarmową, nawet nie podejrzewając, że to klasyczne kontaktowe zapalenie skóry, wywołane ich własną hojnością. Żelazna zasada. Szampon nigdy nie powinien dotykać psa w czystej postaci.
Należy go wcześniej spienić z wodą w oddzielnym naczyniu lub specjalnym mikserze do stanu lekkiej piany i tylko tę pianę nakładać na sierść. To nie tylko uchroni skórę przed poparzeniem, ale też pozwoli umyć gęste futro znacznie dokładniej i szybciej. Skończył mi się szampon dla psów, wezmę dziecięcy, przecież jest delikatny, hipoalergiczny i nie szczypie w oczy. Ta myśl odwiedziła każdego, ale to właśnie ona leży u podstaw wielu problemów dermatologicznych. Popełniacie ten błąd, ponieważ mylicie pojęcia delikatny dla człowieka i bezpieczny dla psa. Marketing przyzwyczaił nas do myślenia, że kosmetyki dla dzieci to wzór łagodności, ale z punktu widzenia chemii środek ten jest obliczony na zupełnie inny system biologiczny. Wszystko rozbija się o poziom kwasowości, czyli P H. My, ludzie, mamy skórę o odczynie kwaśnym, około pięć i pół. I nasze szampony są stworzone tak, by wspierać ten balans, nie zmywając naszego naturalnego płaszcza kwasowego. Psy mają inną biochemię. Ich skóra ma P H prawie obojętne lub lekko zasadowe, około siedem do siedmiu i pół. Kiedy nakładacie na zasadową skórę psa kwaśny, ludzki szampon, nie zachodzi mycie, lecz chemiczna reakcja neutralizacji. Nie po prostu zmywacie brud, dosłownie rozpuszczacie i zdzieracie ochronną barierę lipidową, którą natura stworzyła do obrony przed mikrobami. Skóra pozostaje naga, przesuszona i całkowicie bezbronna. Jeden raz być może nie zostawi śladu, ale przy regularnym stosowaniu własnoręcznie niszczycie odporność skóry. Zaczyna się ona łuszczyć, swędzieć, a co najważniejsze, traci zdolność opierania się bakteriom i grzybom. W rezultacie, próbując zaoszczędzić lub zrobić coś delikatniej, stwarzacie idealne środowisko do namnażania grzybów drożdżopodobnych i powstawania tego właśnie nieprzyjemnego zapachu, którego tak bardzo chcieliście się pozbyć. Psa można myć tylko tym, co stworzono dla jego unikalnego P H i żadnych kompromisów z mydłem dla dzieci być tu nie może. Najszybszy sposób na zamienienie spokojnego psa w histeryka i jednoczesne zapracowanie na wizytę u lekarza to skierowanie strumienia prysznica prosto w jego pysk. Wielu właścicieli próbuje myć głowę pupila tak samo jak swoją, zapominając o krytycznej różnicy w anatomii. Kanał słuchowy psa jest zbudowany inaczej niż u człowieka. Ma kształt litery L z ostrym zagięciem w dół. Oznacza to, że woda, która wpadnie do środka pod ciśnieniem, spływa do głębokiej kieszeni i praktycznie nie ma szans wypłynąć z powrotem, nawet jeśli pies będzie wściekle potrząsał głową. Wewnątrz tworzy się idealny inkubator, ciepło ciała, ciemność i stojąca wilgoć.
Dla drożdżaków i bakterii to kurort all inclusive. I już po kilku dniach zauważycie, że pies drapie uszy, piszczy, a ze środka wydobywa się nieprzyjemny zapach. To klasyczne ucho pływaka, wywołane waszymi rękami. Oprócz tego, polewając pysk prysznicem, narażacie psa na kolosalny stres. Woda wpada do nosa, oczu, zwierzę traci orientację i boi się zachłyśnięcia. Pysk i głowę należy myć wyłącznie w trybie sterowania ręcznego. Zapomnijcie o słuchawce prysznicowej. Użyjcie wilgotnej gąbki lub frotowej ściereczki, aby delikatnie przetrzeć fałdy i sierść wokół oczu. Jeśli zaś trzeba spłukać szampon z czubka głowy, koniecznie dociśnijcie małżowiny uszne kciukami do czaszki, zamykając kanał słuchowy jak pokrywą włazu, i lejcie wodę słabym strumieniem ściśle do tyłu, w stronę ogona. Głowa musi być opuszczona w dół. Tylko tak zachowacie uszy suche, a system nerwowy psa w całości. Dotykacie psa z wierzchu. Sierść wydaje się sucha, więc z czystym sumieniem wyłączacie suszarkę. No dobra, reszta sama doschnie. Myślicie, popełniając klasyczny błąd właścicieli szpiców, owczarków i labradorów. Włos okrywowy rzeczywiście wysycha szybko, tworząc niebezpieczną iluzję, ale pod nim kryje się zbity, gęsty podszerstek, który trzyma wodę jak profesjonalna gąbka. Zostawiając psa w takim stanie, własnoręcznie konstruujecie na jego ciele szklarnię. Temperatura ciała zwierzęcia to około trzydzieści osiem do trzydziestu dziewięciu stopni. Wilgoć zamknięta przy samej skórze i szczelnie przykryta z góry warstwą już suchej sierści zaczyna się nagrzewać, ale nie ma ujścia. W tym ciepłym, wilgotnym i ciemnym mikroklimacie bakterie i grzyby namnażają się z katastroficzną prędkością. Właśnie stąd bierze się ten stęchły, ciężki zapach mokrego psa, który pojawia się kilka godzin po, wydawałoby się, higienicznym zabiegu. Ale zapach to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwym nieszczęściem są odparzenia i tak zwane hotspoty, sączące się egzemy. Skóra pod zaparzonym podszerstkiem ulega zapaleniu, zaczyna moknąć i ropieć, przy czym proces ten może rozwinąć się dosłownie w ciągu jednej nocy, sprawiając psu piekielny ból i swędzenie. Pupil zaczyna wygryzać chore miejsce, wprowadzając infekcję jeszcze głębiej. Dlatego zapamiętajcie, suszenie suszarką jest skończone nie wtedy, gdy sierść stała się puszysta z wierzchu, a dopiero wtedy, gdy rozsuniecie pasma i upewnicie się, że skóra u samej nasady jest absolutnie sucha. Zakręcamy wodę, bierzemy ręcznik i zaczynamy.
Wściekle trzeć psa we wszystkich kierunkach, jakbyśmy próbowali rozpalić ogień tarciem. Ten instynktowny ruch, którym suszymy własne plecy, dla psiej sierści jest prawdziwą egzekucją. Rzecz w tym, że mokry włos to niezwykle delikatna materia. Pod wpływem ciepłej wody łuski osłonki, zewnętrznej warstwy ochronnej włosa, otwierają się jak szyszka. Kiedy zaczynacie agresywnie pocierać sierść ręcznikiem, robicie dwie straszne rzeczy. Po pierwsze, mechanicznie łamiecie te otwarte łuski lub szczepiacie je ze sobą na amen. Właśnie tak rodzą się kołtuny na czystym psie. Sami sfilcowaliście sierść własnymi rękami jeszcze przed suszeniem. Po drugie, takie tarcie wytwarza potężny ładunek elektrostatyczny. W rezultacie, po zabraniu ręcznika, widzicie nie gładkiego pupila, a naelektryzowany dmuchawiec, którego sierść stoi dęba i przyciąga do siebie cały kurz w mieszkaniu w pięć minut. Prawidłowa technika suszenia to nie tarcie, lecz odsączanie. Musicie działać jak prasa. Narzuciliście ręcznik, docisnęliście rękami, daliście tkaninie wchłonąć wodę, puściliście. Tylko ruchy dociskające i ściskające. Traktujcie mokrą sierść jak drogi jedwab, którego nie wolno wyrzymać, inaczej zniszczycie strukturę włosa bezpowrotnie. Ustawiacie prysznic, sprawdzacie wodę nad garstkiem. Ciepła, przyjemna, jak w waszej własnej kąpieli. I to jest pewny znak, że dla psa jest ona za gorąca. Zapominamy, że termoregulacja psa jest urządzona inaczej. To, co dla nas jest relaksującym ciepłem, dla nich jest sygnałem stresu termicznego. Ale główne niebezpieczeństwo nie tkwi w przegrzaniu, lecz w reakcji skóry i mieszków włosowych. Gorąca woda działa jak agresywny rozpuszczalnik. W połączeniu z szamponem zmywa ochronną warstwę tłuszczową do zera, zostawiając skórę suchą i ściągniętą, co gwarantuje świąd zaraz po wyschnięciu. Ale jeszcze bardziej zaskakujące jest to, jak reaguje sierść. Gwałtowny wzrost temperatury skóry organizm odbiera jako sygnał klimatyczny. Przyszły upały, trzeba się pilnie rozbierać. Własnoręcznie naciskacie przycisk awaryjnego linienia. Mieszki otwierają się i po kilku dniach od takiej ciepłej kąpieli pies zaczyna zrzucać sierść kłębami, zasypując cały dom puchem. Idealna woda do mycia powinna wydawać się waszej dłoni chłodna, ledwie letnia, około trzydzieści siedem trzydzieści osiem stopni, a nie rozgrzewająca. Jeśli wam w takiej wodzie byłoby chłodno, znaczy, że dla psa jest w sam raz. Widzicie kilka kołtunów za uszami lub na portkach i myślicie, nic nie szkodzi, zaraz nałożę więcej balsamu i wszystko samo się rozplącze pod strumieniem wody. To fatalny błąd, który zamienia zwykły zabieg higieniczny w nieuniknione strzyżenie na zero. Zapamiętajcie aksjomat groomingu. Woda nie rozplątuje węzłów, ona je betonuje. Mechanika tego procesu jest bezlitosna. Sierść w węźle to mieszanka żywych i martwych włosów. Przy zamoczeniu pęcznieją, zwiększając objętość, a szampon zmywa sebum, które zapewniało jakikolwiek poślizg. Kiedy zaczynacie namydlać ten fragment, własnoręcznie uruchamiacie proces filcowania wełny. Przypomnijcie sobie, jak robi się walonki. Wełnę się moczy i trze. Dokładnie to robicie ze swoim psem w wannie. Luźna, niegroźna kuleczka pod waszymi palcami zamienia się w zbity, twardy pancerz. Ale najgorsze dzieje się przy wysychaniu. Ta mokra bryła kurczy się, ściąga i twardnieje, zamieniając się w kamień, który ściśle przylega do skóry, powodując napięcie i ból. Rozebranie takiego cementu jest już niemożliwe żadnym sprayem ani zgrzebłem. Trzeba go będzie po prostu wyciąć, często zostawiając łyse placki. Dlatego żelazna zasada. Do wanny wchodzi tylko idealnie wyczesany pies. Grzebień musi swobodnie przechodzić od nasady aż po końce na całym ciele i tylko po tym można odkręcać wodę. Zakręcacie wodę, wycieracie psa i z ulgą otwieracie drzwi łazienki, myśląc, dzięki Bogu, to już koniec. Pies jak z procy wylatuje na korytarz, otrzepuje się i chowa, a wy idziecie myć wannę. W tym momencie popełniacie strategiczny błąd, który będzie was kosztował nerwy następnym razem. Po prostu zwolniliście swojego pracownika bez wypłaty po ciężkiej, wyczerpującej zmianie. Zrozumcie, dla psa mycie to nie zabieg spa, lecz stresująca praca. Znosił unieruchomienie, dziwne zapachy i szum wody. Jeśli po tej próbie nie następuje żadna nagroda, w jego pamięci utrwala się prosty łańcuch. Łazienka to strach, dyskomfort i brak sensu. Właśnie dlatego następnym razem będzie się zapierał wszystkimi czterema łapami, byle tylko nie wejść tam ponownie. Finał mycia musi stać się emocjonalną eksplozją, najszczęśliwszym momentem w całym dniu. Jak tylko zakręcicie kran, powinna zaczynać się impreza. Miejcie w pogotowiu jackpot, najsmaczniejszy smakołyk, którego pies nie dostaje tak po prostu, albo ulubioną zabawkę.
Chwalcie go tak, jakby właśnie uratował świat. Waszym zadaniem jest nadpisanie negatywnych wspomnień pozytywnym finałem. Przecież psychika psa najlepiej zapamiętuje właśnie ostatnią emocję wydarzenia. Jeśli będzie to smak jedzenia i wasz zachwycony głos, to sam nieprzyjemny proces mycia zejdzie na drugi plan. Z czasem pies zacznie postrzegać wannę nie jak salę tortur, ale jak przykrą przeszkodę w drodze do upragnionej nagrody. Zacznie tolerować wodę dla tego, co będzie po niej. Dlatego nigdy nie wypuszczajcie mokrego psa w ciszy. Zapłaćcie mu za cierpliwość, a następnym razem nie będziecie musieli zaciągać go pod prysznic siłą. Jeśli ten film uchronił was choćby przed jednym błędem, dajcie łapkę w górę. Tak zrozumiemy, że temat pielęgnacji was interesuje. Subskrybujcie kanał, żeby wiedzieć, jak dbać o psa profesjonalnie, nie wychodząc z domu.